No słuchajcie, tak to się jeszcze z wami nie witałam, jedząc y, śniadanie w samochodzie. Dzień dobry. Mamy poniedziałek, siódmego września, godzina dziesiąta. Ja właśnie przyjechałam do domu, już wróciłam, jeszcze nawet nie zjadłam śniadania. Powiem wam, ja mam jeszcze wakacje, nie? Odzwyczaiłam się totalnie od takiego porannego wstawania, a dziś byłam umówiona na ósmą czterdzieści pięć w szkole, uwaga. Ale tak, w ogóle jestem w Świdnicy. Yy, tak, bo ostatni vlog przeprowadzkowy się tak trochę urwał. Powiem wam, że mega ciężko jest nagrywać przeprowadzkę, w sensie nie sądziłam nigdy w życiu, bo ostatni raz jak się przeprowadzałam, to było, wiecie, dziesięć lat temu, jakby ja nic nie miałam na głowie, a teraz, wiecie, przeprowadzałam się sama i mieszkam sama. I nie sądziłam, że jakby przeprowadzka tak strasznie zmieni mój w ogóle tryb życia na ostatni tydzień. Dziś jest poniedziałek, czyli minął jakby równy tydzień od momentu, kiedy się zaczęłam pakować. I no strasznie dużo się pozmieniało, w sensie po prostu się pozmieniało na tyle, że teraz nie mam takiego swojego mm, normalnego życia, bo jakby całe moje życie zostało ustawione pod przeprowadzkę, ale na szczęście jest to ko- koniec. E, ciężko mi w ogóle było wam nagrać to pakowanie i tak dalej, bo to wszystko było tak robione na wariackich papierach yy, i byłam już teraz trzy dni w mieszkaniu w Warszawie. Nic wam jeszcze nie nagrywałam, bo chcę wam to dawkować i zrobić taką trochę z tego przeprowadzkową serię, także byłam trzy dni się trochę rozpakowywać, tam ogarnąć i tak dalej, ale w sumie też nie miałam czasu. Widzieliście na Instastory, że ciągle gdzieś latałam, coś robiłam i wróciłam teraz na trzy dni do domu rodzinnego, żeby tutaj właśnie pogarnąć różne sprawy, zabrać jeszcze ostatnią walizkę, bo wiecie, miałam jeszcze rzeczy w praniu po powrocie z Grecji, żeby zabrać właśnie resztę rzeczy i tak dalej. Także weekend właśnie sobie spędziłam z przyjaciółmi, z rodziną i dzisiaj jest poniedziałek i rano pojechałam teraz odwiedzić y, trzy najważniejsze y, kobiety w moim licealnym życiu, y, czyli panią, y, do której chodziłam na dodatkowy angielski, y, panią moją y, od matematyki i moją panią wychowawczynię. Y, także te wszystkie trzy panie właśnie y, sobie odwiedziłam, byłam właśnie w dwóch szkołach i nawet nie zdążyłam zjeść śniadania, bo się nie zdążyłam ogarnąć rano. Jeszcze dzisiaj mnie czekają odwiedziny u czwartej <laughs> najważniejszej kobiety w moim licealnym życiu, czyli u pani od korepetycji z matematyki, której y, zawdzięczam w dużym stopniu mój wynik z rozszerzonego, z rozszerzonej matematyki z matury, ale tam jadę dopiero po południu, no bo wiadomo, wszyscy pracują i z tego też powodu nie wiem, czy zdążę dzisiaj wrócić do Warszawy, czy będę wracać już jutro rano na spokojnie, to jeszcze zobaczymy. Ale tak, dzisiaj już Was zabieram do Warszawy, do mojego mieszkania. Spakuję się, pokażę Wam jeszcze, co zabieram, już resztki z mojego domu. A teraz idę jeść takie porządne śniadanie, bo teraz jadłam jakiś jogurt, nawet go nie zdążyłam zjeść, bo prowadziłam auto, więc no nie miałam jakiejś po drodze. Okej, dobra, słuchajcie, przyznaję się, zdrzemnęłam się, ale przy okazji podczas mojej drzemki rozwiązał się mój dylemat, kiedy wracam do Warszawy. Wiem już, że wracam dziś, jadę samochodem, wieczorem, jakoś około dwudziestej, także spoko, bo sobie wszystko jeszcze dzisiaj pozałatwiam. E, zjadłam sobie śniadanko, zjadłam sobie nawet rosołek, który zrobiła mi moja mama i zabrałam się teraz za pakowanie, już naprawdę niedużo mi zostało. Ym, w ogóle moja mama oczywiście oszalała i robi ze mnie y, warszawskiego słoika. Mówiłam Jej, żeby mi nic nie dawała, miała mi nic nie dawać i nic nie robić, żeby mi przypadkiem tego nie dać, ale już dostaję rybę w galarecie, <laughs> sałatkę jarzynową, miód domowej roboty i ym, rosół, wege rosół dla mnie specjalnie. Także oficjalnie zostaję dziś warszawskim słoikiem, a teraz pokażę wam, jak wygląda sytuacja pakowania, a potem wam pokażę, jak to faktycznie pakuję. Tak, moje łóżko jest aktualnie rozwalone, tu leży tylko torebka, z którą przyjechałam. Czemu ona w ogóle leży tu? I w ogóle śmiesznie mi było przyjechać do domu tylko z taką jedną małą torebką, no ale wiecie, jeszcze jakby rzeczy do życia miałam w domu, więc ona tylko jakby z nią musiałam przyjechać. Tak, toaletka, tak jak widzieliście w poprzednim vlogu, jest cała pusta już tutaj, w sensie te szuflady, tutaj mam tylko pędzelki i to, czym się malowałam albo czego używałam teraz, także to wszystko zabieram ze sobą. Muszę także zabrać jeden z przedłużaczy, bo ostatnio e, zapomniałam. Tutaj mam jeszcze drugą pościel sobie biorę, bo już dla gości tam w salonie mam, ale do mojej sypialni właśnie jeszcze będę miała drugą pościel i tutaj mam kupioną chemię. Właśnie też dzwonił do mnie kurier, że dzisiaj mi już przywiózł w Warszawie paczkę z właśnie z chemią, którą zamówiłam, ale kurczę, nie ma mnie dziś w Warszawie, więc mu powiedziałam, żeby przyjechał jutro. W ogóle mówiłam wam to też już dzisiaj na Instastory, ale wiecie, jaki jest mój aktualnie największy problem jakby tego etapu przeprowadzki i życia między Świdnicą a Warszawą, gdzie to jest ponad czterysta kilometrów, to, że jak dzwoni do mnie kurier i mówi: dzień dobry, czy jest pani w domu, mam paczkę, to ja muszę go pytać, w którym domu. Więc no, trochę problem jest z tym i pewnie mają mnie za wariatkę, ale mam nadzieję, że jutro odbiorę wszystkie paczki. Także tutaj mam super ciekawe rzeczy, chcieliście haule domowe, więc na pewno też będą, ale pokażę wam, co mi kupili jeszcze rodzice, więc tutaj mam y, takie saszetki do pralki, y, tu mam tabletki do zmywarki i tu mam jeszcze sól i taki płyn do zmywarki. Y, tutaj chyba też już było puste, nie? To znaczy tu coś zostało, no tu zostały jakieś resztki, ale to zostaje. Y, muszę zabrać kompa, to jeszcze dzisiaj wiozę, to wszystko już chyba raczej zostaje. E, tutaj mam właśnie to, z czym jeszcze przyjechałam, czyli kompa też wiadomo zabieram. E, tutaj dzisiaj przyszła mi paczka ze skakanką, więc e, skakanka idzie ze mną. Słuchajcie, będę skakać na skakance. A tu mam szlafroczek od Mio e, i no ogólnie paczuszkę od Mio z nową paletką Vaneski, która przyszła do mnie tutaj jeszcze do rodziców, więc też ją ze sobą zabieram oczywiście do Warszawy. I to pudełko też, ponieważ ja bardzo lubię te takie owiązane, otwierane pudełka na taki magnesik i mam już kilka takich i wiem, że mi się przydadzą do garderoby. To pudełko muszę wywalić, to zostaje. No i słuchajcie, szafę tam wam, tak wam pokazuję z daleka, bo to nie jest poukładane, ale to są rzeczy, które mi się wyprały akurat po Grecji i też tu jakby wrzucam teraz brudne rzeczy, żeby już nie zostawiać ich w pralce, także tam na górze to zostaje, bo to są moje rzeczy narciarskie i nie potrzebuję ich w Warszawie albo jakieś takie, nie wiem, no takie wiecie. Tego nie potrzebuję, ale to, co tutaj jest, zaraz wrzucam też do walizki. I to, słuchajcie, będzie chyba wszystko. Jeszcze się właśnie zaraz przebiorę, bo nie chcę jechać dzisiaj w tym do Warszawy i w ogóle nie chcę już w tym chodzić, bo to jest kombinezon, a ja dużo sikam i to jest problematyczne. Ale tak, na razie jestem w takim kombinezonie, który mam z jakiegoś Shein, Zaful od lat, ale pasek taki materiałowy od tego też już zostawiłam w Warszawie, więc sobie wzięłam taki zwykły z Calvina, taki, żeby lepiej to wyglądało w pasie. A ja się już z tego przebieram i się pakujemy.
Dzień dobry kochani, we wtorkowy poranek, witam was już z Warszawy. Yy, chyba słychać, że jesteśmy w Warszawie, może zamknę okno. Przyjechaliśmy wczoraj do mieszkania, słuchajcie, bardzo, bardzo późno, ale wstałam z samego rana. Nie wiem, powiem wam, że to była łącznie moja trzecia noc tutaj i wydaje mi się, że z tej ekscytacji nie mogę spać, jak w Świnicy mogę spać do dwunastej, tak tutaj codziennie siódma, ósma, nawet jeżeli budzi mnie budzik, to bez problemu od razu się zrywam z łóżka i wstaję. Tak też było dzisiaj, jest teraz dziewiąta trzydzieści. Ja właśnie wstałam jakoś przed ósmą, byłam właśnie w sklepie po jakieś świeże pieczywo i tak dalej, coś tak tylko na śniadanie, yy, które już zjadłam, pozmywałam i biorę się dalej za rozpakowywanie. Plan na dzisiaj jest taki, że właśnie chcę skończyć yy, rozpakowywanie i pojechać do Ikei na zakupy. Chcę iść dzisiaj też na takie większe zakupy spożywcze z tego względu, że właśnie jak tu byłam w zeszłym tygodniu, to byłam w sumie czterdzieści osiem godzin, więc tak nie kupowałam za bardzo jedzenia, żeby się nic nie zepsuło, tylko wiecie, to co zjadłam. Więc dzisiaj w sklepie byłam po jakieś świeże pieczywo i warzywa, tak do śniadania i no, yy, jak się ogarnę tutaj się z rozpakowywaniem, to yy, się zajmę dalej yy, tutaj wszystkim. No, jest jeszcze trochę do roboty, już mi się nie chce, żebym chciała mieć to skończone, dlatego nie ma chyba lepszego sposobu na doprowadzenie tego wszystkiego do finiszu niż zrobienie tego. Ogólnie w sumie już bardzo dużo ogarnęłam przez te czterdzieści osiem godzin, jak byłam tutaj ostatnio, ale jeszcze o ile tutaj właśnie jakby wszędzie jest tak w miarę czysto, to w garderobie, słuchajcie, składuję aktualnie dosłownie wszystko. O, zobaczcie, tu jest jeszcze bardzo dużo do roboty, także od razu się za to zabieram. Chyba nareszcie oficjalnie jestem rozpakowana. Rozpakowałam wszystko, naprawdę wszystko. Byłam też wyrzucić kartony te duże, które mi zostały właśnie po przeprowadzce, oczywiście do recyklingu. One mi już nie będą potrzebne. W tych małych powysyłałam wam paczki w zeszłym tygodniu, tak jak wam mówiłam w poprzednim filmie. Natomiast teraz już po prostu te duże na nic mi się nie przydadzą, więc poszły na recykling i byłam na zakupach.
Umęczyłam się. <laughs> Przyniosłam strasznie ciężką e, torbę rzeczy. Kupiłem, zrobiłam takie duże e, jedzeniowe, ale też domowe zakupy. A plan teraz jest taki, żeby te zakupy wam pokazać, rozpakować. E, ja się idę ogarnąć, wykąpać, pomalować i ogólnie wiecie, w końcu się dzisiaj przygotować do życia, bo jest już jakoś po pierwszej. E, I plan jest taki, żeby dzisiaj jeszcze poskoczyć do Ikei, wiecie, po jakieś takie rzeczy typu wyciskarka do czosnku, kosz na pranie, wiecie, takie głupoty, których potrzebuję. E, jeszcze i to pewnie wam pokażę w jakimś osobnym ikeowym e, haulu, ale to, co kupiłam teraz, e, wiecie, w takim markecie, to wam pokażę. Papier toaletowy, tak Ola, to już ten czas w twoim życiu, kiedy zaczynasz na YouTubie pokazywać papier toaletowy. Dobra, będę po prostu wyciągać po kolei, bo i tak to muszę rozpakować, więc e, wzięłam takie rękawice do sprzątania, domowe ściereczki uniwersalne, makaron ryżowy raz dwa, bo dzisiaj właśnie chcę sobie zrobić na obiad taki makaron w sosie teriyaki. Tutaj kupiłam też coś do y, oczyszczania, y, do odkamieniania czajnika. Wiem, że można to robić chyba sodą oczyszczoną i octem. Y, muszę kupić i sodę, i ocet tak w ogóle. Y, pieczarki też do tego fried chickena. Dzisiaj chickena będę robić z tofu. Też właśnie na dziś na obiad mam marchewki. Kupiłam ogólnie bardzo dużo przypraw. O, mam jeszcze kiełki rzodkiewki, takie sreberko, taki czyścik właśnie do kuchni, makaron penne, włoski ser grana padano, ryż jaśminowy. Nie było w ogóle folii takiej, wiecie, spożywczej, ale wzięłam jakieś torebeczki śniadaniowe. O, tu mam aluminiową. Wzięłam herbatę, taką zieloną melisa z granatem, sezam, makaron spaghetti, to jest mój ulubiony makaron, ja jem każdy możliwy sos makaronowy ze spaghetti. Fasola mung również do e, dzisiejszego azjatyckiego makaronu. Powiem wam, że jak mieszkałam w Świdnicy, to w ogóle nigdy, nigdzie nie mogłam znaleźć takich jakichś super e, rzeczy do kuchni azjatyckiej, a tutaj to jest w każdym markecie, więc e, plus za to dla Warszawy. Kukurydza, czosnek, e, mąkę uniwersalną też ją właśnie dzisiaj do panierowania tofu będę używała. Pasata pomidorowa, olej. Wzięłam na spróbowanie wegański majonez. Dalej mam jeszcze krojone pomidory, to oczywiście wszystko pod jakieś spaghetti. Wzięłam taką gotową przyprawę. Oliwę z oliwek. O, tu mam właśnie gotowy sos teriyaki, którego też będę dzisiaj używać, już nie mam gdzie tego wszystkiego stawiać. Kupiłam sobie od razu taką pieprz i sól w młynku, bo stwierdziłam, że nie będę kupować takiej gotowej mielonej i już w Ikei dzisiaj nie będę kupować solniczki, pieprzniczki, tylko będę sobie tak świeżo mielić. Takie też zawsze miałam w domu. Wzięłam właśnie tofu takie małe z myślą o dzisiejszym obiedzie. Pesto. Mogłam jeszcze wziąć suszone pomidory. Dobra, tu jeszcze do prania mam y, płyn właśnie y, do płukania. Wegeta. Makaron jajeczny do dzisiejszego rosołku od mamy. Tu wzięłam jeszcze gąbeczki do sprzątania. Tu mam jeszcze takie ściereczki y, na, nasączane, takie chusteczki właśnie do sprzątania kuchni. Ja je bardzo lubię i też zawsze w domu moja mama takich używała, bo one są fajne, zamykane, więc nie wysychają i łatwo można czyścić powierzchnię, na przykład po gotowaniu. Tu mam jeszcze takie inne ściereczki. I ostatnia rzecz to płatki, to są moje ulubione płatki jogurtowe fitness. I tyle, jestem teraz cała zapakowana. Także ja teraz to wszystko muszę pochować.
I idę się ogarniać. Cześć, dzień dobry, witam Was już kolejnego dnia. Mamy dzisiaj środę, jest godzina dziesiąta. Ja wstałam już jakiś czas temu, jestem już po śniadaniu, był już u mnie kurier i teraz właśnie sobie siedzę w jadalni, piję moją poranną dawkę witamin i robię zakupy internetowe. A propos zakupów, wczoraj byliśmy w Ikei, ale co kupiłam w Ikei właśnie razem z tym, co przed chwilą mi przyniósł kurier. Dzisiaj właśnie dla Was będę nagrywać taki room decor haul, także możecie się domyślić, co tam jest. A teraz jeszcze zamawiam jakieś rzeczy do włosów, bo się ostatnio wkręciłam w pielęgnację włosów kręconych. A w ogóle zamówiłam suszarkę, bo tego jeszcze nie mam. Muszę jeszcze zamówić kosz do prania. Teraz mi się przypomniało, bo wczoraj go nie kupiłam, bo zapomniałam, albo po prostu go w Ikei chyba nie widziałam. Zamawiam dyfuzor, jakieś tam takie, wiecie, kremy do loków, żele do włosów kręconych, także taki właśnie poranek. Plan na dzisiaj jest taki, że właśnie chcę teraz pozamawiać, ogarnąć się i nagrać dla Was film, bo potem muszę wyjść z domu, muszę jechać na chwilę do centrum, do Witkaca po jedną rzecz, a potem na dworzec autobusowy na Warszawę Zachodnią, tam gdzie przyjeżdżają Flixbusy między innymi, bo będę miała gościa, przyjeżdża do mnie mój przyjaciel na kilka dni, także będę jechała go odebrać na pewno dziś też. Ogólnie to czekam też na pana od internetu, bo mam mi dzisiaj właśnie przyjść z U P C i podłączyć w końcu internet, bo tak się składa, że jeszcze internetu nie mam. Ogólnie dzisiaj jest środa, więc mija równy tydzień od kiedy mam to mieszkanie. Właśnie równy tydzień temu em, się tu przeprowadziłam. No nie byłam tu teraz kilka dni, więc jakby nie, nie, nie jestem tu okrągły tydzień. Dzisiaj chyba była moja czwarta noc tutaj, ale no wiecie, jakby już od tygodnia to mieszkanie jest tak zamieszkałe oficjalnie. A także czekam na pana od internetu, bo wiecie, o ile wieczorami sobie Netflixa czy YouTube'a pociągnęłam z internetu, z telefonu, który już mi się kończy, no to tak przesyłać filmy na YouTubie średnio, a trzeba wrócić do nagrywania. Jakby całe to zamieszanie przeprowadzkowe potrwało dwa tygodnie, ale no teraz trzeba już wrócić do pracy. W ogóle zobaczcie, jaka ta paczka jest ogromna. A czekajcie, zapalę światło. Zobaczcie, jaka ona jest wielka. I waży trzydzieści kilo. Dobra, otworzyłam tą paczkę, trochę mi to zajęło i zobaczcie, to jest całe pudło jakby z domową chemią. Okej, rozpakowałam wszystko, ale nie będziemy się teraz na tym skupiać, ponieważ tak jak wam powiedziałam, o tym będzie film, który zresztą zaraz będę nagrywać. Było mnóstwo śmieci, w ogóle był pan już od internetu, założył mi internet, także zaraz się będę podłączać tutaj do Wi-Fi. Ogólnie był trochę problem, bo niestety nie wszystko przeżyło podróż. No ta paczka ważyła trzydzieści kilo, więc w sumie nic dziwnego, ale o tym co, dlaczego i w ogóle się mi rozwaliło i co zamówiłam, to tak jak wam powiedziałam, będzie w filmie, ale pokażę wam, co zamówiłam nie takiego domowego, yy, takiego kosmetycznego. No te świece woski to też wam pokażę w tamtym filmie, ale pokażę wam yy, z kosmetycznych rzeczy, co zamówiłam, więc zamówiłam jedną gąbeczkę taką do makijażu, do podkładu z Juno and Co. Ona jest taka Frota taka, wiecie, misiata, to nie jest taki typowy beauty blender. Zamówiłam kolejny olej do włosów. Sorki, tata do mnie zadzwonił, na czym ja skończyłam? Aha, że zamówiłam sobie kolejny olej do włosów i to jest olej brokułowy. A ta świeca nie jest zamówienia, ona tu po prostu stoi. To jest świeca z Twinkle Candle od e, Angeliki Andziaks. E, to wam pokazywałam też ostatnio. Co to jest jeszcze z rzeczy nie do tamtego filmu? Aha, mam taki zestaw kosmetyków z The Ordinary. E, tu jest e, jakiś krem chyba. Tak, to jest krem do nakładania po serum i tutaj jeszcze dwa produkty. Jeden to jest Buffet, czyli serum peptydowe. Wiecie, teraz już nie ma słońca, się robi chłodniej, także znów wrócił czas na retinoidy, na sera peptydowe, na witaminę C i na wszystkie kwasy i tak dalej, także znów się zaczyna w to bawić. I tu mam jeszcze właśnie a propos retinoidów właśnie taką emulsję dwuprocentową też. I w sumie z rzeczy nie do domu to mam jeszcze tutaj taki płyn antybakteryjny do rąk, wiecie, teraz też mieszkam w dużym mieście, więc jest więcej tych bakterii, zarazków, więc zamówiłam taki z P Z i ogólnie to co ja zamówię nie jest z Cocolity, bo nie wiem czy mówiłam. E, tutaj mam jeszcze dwa opakowania e, takich wielorazowego użytku wacików kosmetycznych, ponieważ staramy się ograniczać e, właśnie używanie takich jednorazowych, więc zamówiłam dwie paczuszki po pięć e, takich wielorazowych, które się pierze i kolejnym też z Glaw taki czepek e, z takiej mikrofibry jakby do włosów, bo ja nie używam zwykłych ręczników do włosów, tylko takich specjalnych, delikatnych, więc zamówiłam sobie drugi, jak jeden będę miała w praniu, bo miałam dwa, ale jeden sobie zostawiłam w Świdnicy, drugi wzięłam do Warszawy i teraz zamówiłam trzeci, który również tutaj ze mną w Warszawie będzie. Także ja na teraz plan mam taki, że y, podłączę się do internetu z telefonu i z komputera, żeby już mi się samo łączyło, żeby zobaczyć, czy wszystko działa i tak dalej. Idę się wykąpać, pomalować, ogarnąć i mam nadzieję, że zdążę nagrać dla Was ten haul z, właśnie z Ikei i z rzeczami do domu, bo potem właśnie po piętnastej jakoś muszę już wyjść. A jeżeli chodzi o tego vloga, to na ten moment to już wszystko. Kolejne vlogi i odcinki związane jeszcze z przeprowadzką, ale też nie tylko. Już niebawem serdecznie Wam dziękuję za oglądanie tego filmu, za poświęcony czas. Mam nadzieję, że miło Wam te kilkanaście minut ze mną zleciało. Czekam na Was w komentarzach. Pamiętajcie, że możecie mnie znaleźć również na TikToku czy na Instagramie. Także jeszcze raz serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie kciuka w górę, łapkę, czyli łapkę, komentarz i subskrypcję, jeżeli ten film Wam się podobał. I do usłyszenia niedługo, buziaki. Pozdrawiam Was serdecznie, pa pa.